Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne zadanie. Treść naszego zadania to wyznacz równanie prostej przechodzącej przez punkt jeden, jeden, więc będziemy mieli tutaj funkcję liniową i trochę geometrii analitycznej, która wraz z osiami układu współrzędnych ogranicza trójkąt o polu dwa i tworzy z dodatnią półosią osi x kąt rozwarty. Czyli też trochę tam planimetrii teoretycznie, ale praktycznie jej nie ma. Dobra, to narysuję sobie układ współrzędnych. Postaram się to zrobić jakoś w miarę dokładnie. Tu jest oś x-ów, tu jest oś y-ów. Dobra. Wiemy, że nasza prosta będzie musiała przechodzić przez punkt jeden, jeden, a więc przez ten punkt, tak? Czyli to będzie na przykład taka prosta. O co chodzi z tą i tworzy z dodatnią półosią osi x kąt rozwarty? No, że ta prosta z dodatnią częścią tworzy kąt rozwarty, faktycznie jest to kąt rozwarty, czyli ta prosta będzie faktycznie tak szła, czyli będzie to funkcja malejąca. Bo teoretycznie mogłaby jeszcze tu gdzieś jakoś iść, ale wtedy by tu szła, byłby kąt ostry, jakby ona tak przeszła w tą stronę, o, tak. To tu byłby kąt prosty, ostry, a nie rozwarty, więc to sobie odrzucamy, tak? Dobra, czyli to mamy. No i teraz co tutaj zrobić z tym zadaniem? Ja proponuję wyznacz równanie prostej, to napiszmy sobie równanie prostej. Y równa się ax plus b, przechodzącej przez punkt jeden, jeden. Czyli skoro ja mam punkt jeden, jeden, to zamiast y podstawię jeden, zamiast x podstawię jeden i wyjdzie mi, że jeden równa się a razy jeden plus b, czyli że jeden równa się a plus b. Mam moje pierwsze równanie z dwoma niewiadomymi, więc teraz trzeba znaleźć drugie równanie. I po to właśnie jest ta informacja, że która wraz z osiami układu współrzędnych ogranicza trójkąt o polu dwa. Ten punkt to jest nasz trójkąt. Tak? Skoro prosta jest y równa się ax plus b, to jak za x podstawimy zero, to nam wyjdzie ten punkt, który jest równy wartości b. Tylko że to to jest wysokość w naszym trójkącie, która jest równa b, bo to jest od punktu początku układu współrzędnych do punktu zero b, tak? Czyli zero przecinek pięć jakby tu było, to by długość byłaby pięć. Od zero zero do zero przecinek pięć byłoby pięć, tak? To jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą, którą musimy sobie stwierdzić, to co to jest za punkt, bo będziemy potrzebować jeszcze tą podstawę. Ta nasza podstawa to jest nic innego jak miejsce zerowe funkcji liniowej. A wzór na miejsce zerowe funkcji liniowej to jest minus b przez a.
Czyli to jest, nazwijmy to sobie naszym x, tak? Czyli ta odległość będzie minus b przez a. Czyli wzór na pole naszego trójkąta, to sobie na razie tam odkrócę. Pole trójkąta to jest oczywiście jedna druga razy a razy h. Nie mylić tego a z tym a, bo to jest inne a. P równa się jedna druga razy podstawa, czyli nasz x, który ja tu wziąłem, czyli to jest minus b przez a i razy nasza wysokość, która jest równa b. Ok? I dodatkowo wiem, że moje pole to tu trzeba dwójkę wstawić. Tak? Czyli dokładnie rzecz biorąc, będziemy mieli dwa równa się minus b razy b to jest minus b kwadrat przez dwa razy a, dwa a. Jeżeli pomnożymy sobie to przez dwa a, to będziemy mieli cztery a równa się minus b kwadrat, a dodatkowo mamy jeszcze ten wzorek, że jeden plus a, jeden równa się a plus b. Czyli jak to będzie najłatwiej zrobić? Powiedzmy sobie tak, że wyliczymy sobie z tego, jeżeli przeniesiemy b na lewą stronę, to będziemy mieli jeden minus b równa się a i to podstawimy sobie tu. Ok? Czyli mamy tak, cztery razy jeden minus b równa się minus b kwadrat. jeden razy cztery to jest cztery, minus cztery razy minus b to jest cztery b i b przenoszę na drugą stronę, plus b kwadrat równa się zero. Czyli poukładam sobie to po kolei, czyli jest b kwadrat minus cztery b plus cztery równa się zero. No i tu mamy równanie kwadratowe, tak? Możecie sobie policzyć deltę, która zresztą wyjdzie zero i b, które wyjdzie minus dwa. A skąd to wiem? A wiem to stąd. B, które wyjdzie yy, sorry, dwa, tak? Na plusie. Skąd to wiem? No bo tu jest wzór skróconego mnożenia. B kwadrat minus cztery b plus cztery to jest nic innego jak b minus dwa do kwadratu równa się zero. Czyli b minus dwa równa się zero, czyli b musi być dwa. Skoro b jest równe dwa, to wyliczmy sobie a. jeden minus dwa równa się minus jeden, tak? Bo mamy wzór jeden minus a, sorry, jeden minus b to jest a, czyli jeden minus dwa to jest a, czyli minus jeden równa się a. Czyli wzór naszej funkcji to jest y równa się minus a, czyli minus jeden, x, czyli minus x, plus b.
plus dwa. Ok? No i tyle. I to kończy nasze zadanie, bo mieliśmy znaleźć równanie tej prostej. Y równa się minus x plus dwa. I to tyle. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, to oczywiście śmiało pisz komentarze. A póki co do zobaczenia w następnych zadaniach. A jeżeli Ci się podoba, zawsze łapka w górę mile widziana. Na razie, cześć!